Krupnik. Wow. Mega.
Ziemniaki, marchew, jeszcze podroby.
Mmm. Naprawdę świetna kombinacja. Kasza w tej zupie to jest naprawdę sztos. Może ktoś nie lubić, ale ja uwielbiam podroby. Naprawdę rewelacja.
Sos sojowy.
Mm. Dlaczego to jest takie dobre?
Jeszcze do tego koreańskie kimchi. Sos sojowy jeszcze.
Mm. O ty człeniu. Niech żyje przyjaźń polsko-koreańska. Właśnie chyba tak powinna smakować nasza przyjaźń.